Jakie pani ma marzenia i jak pani rozumie słowo marzenie?
Marzenia to ja mam bardzo szerokie, tylko nie mogę ich zrealizować ze względu na bardzo niską emeryturę. No i tyle.
A jakie to są na przykład marzenia?
No chciałabym jakieś fajne wakacje spędzić gdzieś nad jeziorem czy... No ale niestety.
Na ryby.
Albo na ryby. No on lubi.
Lubię na ryby jeździć. Ale niestety kolega mój zmarł miał staw i
No jesteśmy starszymi już ludźmi, w starszym wieku, także ta przyjemność to też trochę kosztuje, także widzi pani, no tak spędzamy czas, jak możemy.
No teraz coraz drożej, prawda?
Ale tak naprawdę to tu nie ma gdzie czasu spędzić.
Jakie pan ma marzenia i jak pan definiuje słowo marzenie?
Pani co, no, marzenie jest jakieś pragnienie takie wewnętrzne, do którego człowiek dąży, chciałby się w nim znaleźć, z niego korzystać, być w tym. Moim marzeniem jest, wie pani, chyba na dzień dzisiejszy takim, no osobistym, wiadomo, zdrowie jest najważniejsze, ale mieć takie miejsca, takie właśnie położone w takim ustronnym, zacisznym miejscu, z dala od zgiełku, od cywilizacji nawet, żeby korzystać po prostu z dobroci i z uroków przyrody. No wiadomo też, żeby dzieci w życiu się tam, jak to się mówi, dobrze pokierowały, prawda? No i zdrowie najważniejsze, żeby było, żeby można było z tego wszystkiego korzystać. To zdrowie to podstawa. A takie właśnie myślę, że takie miejsca takie spokojne, zaciszne są teraz bardzo pożądane. Jest teraz taki trend ogólny, że ludzie chyba w większości szukają takich właśnie, takich miejsc, co można zauważyć po tym, jak jednak dużo ludzi teraz osiedla się poza miastami, a nie w centrach miast. Także myślę, że nie jest to tylko moje zdanie, ale pewnie większości ludzi, że wszyscy teraz szukamy tego spokoju, ciszy i takiego kontaktu z przyrodą po prostu. Tak mi się wydaje.
Marzenia, no mam ich trochę, z tym, że one są dosyć przyziemne. Bardziej opierają się na tym, co mogę osiągnąć. Na przykład, jeżeli chodzi o taką, nie wiem, sferę podróżowania, to moim marzeniem, powiedzmy, jest Japonia, a nie Księżyc. Na Księżyc przypuszczam, że nigdy nie polecę, a do Japonii jak najbardziej mogę się wybrać. No jest ich wiele, niektóre są takie dosyć, powiem, bliskie, intymne, więc nie chciałbym o nich mówić. Ale jeżeli chodzi o marzenia, to na pewno po pierwsze podróżowanie, również po Polsce. I spokój rodzinny. To są takie moje dwa marzenia.
A gdyby pan miał wytłumaczyć komuś, co oznacza słowo marzenie, jakby pan to wytłumaczył, nawet choćby to miało być małe dziecko?
Marzenie.
Marzenie powinno być czymś, do czego dążymy i czymś, co jest możliwe do zrealizowania, ale z drugiej strony nie powinna być to rzecz jakaś błaha, drobna, codzienna. Czyli to jest, tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o podróżowanie, jest to wyjazd dalej niż powiedzmy, nie wiem, w granicach kraju lub nawet kontynentu. Znaczy marzenie powinno się realizować. I to jest taka zasada moim zdaniem podstawowa i marzenia jest to pewien cel, niebanalny, który należy zrealizować prędzej czy później.
O, żebym była zdrowa jeszcze. Była w porządku, chodziła. No to jest najważniejsze moje marzenie, no, żeby wnuki były zdrowe. No i żeby rodzina była cała razem. To jest najważniejsze.
Jakie ma pani marzenia i jak pani w ogóle rozumie słowo marzenie?
No marzenia jest kilka, wiadomo. To jest tak, jak ktoś marzy, nie? No, a nieraz się spełni, a nieraz się nie spełni.
To są jakieś większe marzenia, mniejsze?
O, różne.
A zdradzi nam pani chociaż jedno?
No, jedno marzenie to bym chciała gdzieś na wycieczkę daleko pojechać. Mhm.
A czy na przykład czuje to pani, że przy obecnym wzroście cen to pani jakby koliduje też?
No, raczej tak, bo ceny są teraz bardzo wysokie. Mhm.
Czy jeszcze jakieś marzenie poza tym?
No, raczej nie już.
Czyli taki wyjazd i pełen relaks.
Wyjazd tak gdzieś na dłuższy, żeby odpocząć.
Marzenie, marzenie, marzenie.
O czym pani marzy?
Marzyć, żeby mieć bardzo dobry kontakt, to jest, no, może nie tak, mieć bardzo dobry kontakt z całą moją rodziną. Bo z przyjaciółmi, z sąsiadami to się jest tak na bieżąco, codziennie. Z rodziną dalszą, bliższą, żeby się częściej spotykać, częściej się spotykać. To jest takie marzenie moje. I w zdrowiu, żebyśmy się spotykali.
I tych spotkań pani życzę. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.